Już w sobotę 26 sierpnia szykuje się nie lada gratka dla fanów twórczości najbardziej znanego tczewskiego muzyka. Wielkimi krokami zbliża się bowiem In Memoriam Festiwal Grzegorza Ciechowskiego.
To jest 22. impreza poświęcona pamięci Grzegorza Ciechowskiego i upowszechniająca jego twórczość. W tym roku impreza to odbywa się w Centrum Kultury i Sztuki, a konkretnie to może nie cała impreza, bo jedna z imprez happeningowych odbywa się również na terenie Fabryki Sztuk, ale wszystkie koncerty odbywają się w Centrum Kultury i Sztuki. To są dwa duże koncerty. Pierwszy to jest koncert finałowy 17. Ogólnopolskiego Konkursu Piosenek Grzegorza Ciechowskiego, w którym wystąpi 9 zespołów. Każdy z tych zespołów wykona dwa utwory. Jeden z utworów będzie z repertuaru Grzegorza Ciechowskiego i Republiki w własnym opracowaniu oczywiście poszczególnych zespołów. Natomiast drugi to jest utwór własny. I drugi koncert to jest koncert specjalny, Wielki Hipnotyzer, w którym wystąpią zaproszeni wokaliści, znani wokaliści, którym będzie towarzyszył zespół Eurazja, którego liderem jest dawny perkusista Republiki Sławomir Ciesielski. Jeśli chodzi o tych bardziej znanych artystów, szczególnie znanych dla tego starszego pokolenia, to są to Titus, znany przede wszystkim z zespołu Acid Drinkers, jeden z liderów, wokalista, człowiek, który zdobył aż 8 statuetek Fryderyka z zespołem Acid Drinkers. Kolejną gwiazdą jest Krzysztof Jaryczewski, lider, współzałożyciel zespołu Oddział Zamknięty. Kolejną wielkim artystą jest Krzysztof Antkowiak. Ukłon w stronę tczewskich fanów Grzegorza Ciechowskiego wystąpi również Julia Ziółkowska, zwyciężczyni jednego z odcinków tegorocznej Szansy na sukces. Serdecznie zapraszam, jak co roku, wszystkich miłośników dobrej muzyki, wszystkich fanów Grzegorza Ciechowskiego, ażeby się stawili w Centrum Kultury i Sztuki, posłuchali interesujących opracowań i starych wersji utworów Grzegorza Ciechowskiego i Republiki.
Wstęp na wszystkie koncerty jest bezpłatny na podstawie wejściówek dostępnych w kasie CKiS lub u organizatora lub pod numerem telefonu 692 311 363.